Dobra, mamy dzień następny, 3 października. Jadę tutaj do ojca, tam 80 arów jest poplonu z gryki do talerzowania. Były przymrozki teraz, już 3 październik, już przymrozki, było minus 3 tej nocy, już widać zresztą po gryce, jak momentalnie osiwiała, liście powiędły. To akurat nie ta gryka, bo to jest gryka sąsiada. Zresztą też ciekawe pole, bo fajny kawałek, mało brakowało, bym ja to uprawiał, ale to już inna historia. No tu ojca trochę gorzej, bo to jest do talerzowania, to jest, nie wiem, pół hektara chyba jest niespełna, nawet chyba niespełna, nie wiem czy nie mniej. A my jedziemy dalej przez las. Oj, na tym polu to już dawno nie byłem. Tutaj za lasem, ten las też jest nasz w sumie. Znaczy nie nasz, to już nie nasz, bo to po rodzinie porozpisywane. Tam było pole jeszcze nasze, takie ponad hektar. Też takie ciekawe w sumie pole, no bo pioch totalny. Stwierdzili, że nie chce im się tego uprawiać, zasadzili tam wszystko lasem. No ale w końcu była taka łąka, za którą tam dopłaty brali. Na tej łące to jest tak naprawdę trzecia klasa ziemi. No i tak to zostało, no i później ojciec stwierdził, że wywali tą łąkę, zrobi sobie z tego pole. No i jest takie 30 arów. Kombajn jest mały, to tędy sobie przejeżdża przez las. No, za przejazd jest trochę malutki, powiem szczerze, to nie jest jakiś potężny przejazd. Będzie tam Paweł, bo mówię, tutaj i tutaj będzie owiec siał, to też jest cały ciąg taki z tym lasem i tam to pole takie tym młodym lasem i tam dopiero pole na samym końcu. Także to na tym polu jeszcze tego tutaj nie było nagrania, jak tu jadę na to pole. A mówię, kiedyś tutaj uprawialiśmy, tu całe było jeszcze uprawiane, to pamiętam, że jeszcze na 3 trzydziestki orane było pół dnia. Bo to jeszcze od sąsiada dzierżawiliśmy z tej strony, co już zarośnięte jest, to było z 15 lat temu. Bo teraz już ładnie to wszystko obrośnięte, praktycznie wszędzie las. Także nie ma tutaj, no las jest konkretny, no to jest już nasz las. Tutaj to jest sadzone, a to jest samosiewka. To jest, no ale droga została, tu jeszcze taka ścieżka jest dojazdowa dla ludzi okolicznych. Okoliczne wsie tak się łączyły taką ścieżką. No fajny las po prostu, o kurde, <laughs> powiem szczerze, dawno tu nie byłem. Tutaj nie, przepraszam, tu też było dosadzane, tylko że tutaj jest jakoś gęściej. Ładniej ten lasek wychodzi, taki już sadzony lasek. A tutaj tam dalej samosiewka, widać, że brzuski i wszystko to jest samosiewka. A to jeszcze się ciągnęło w tamtą stronę, tak tam to było 30 arów, to było z 1,5 hektara, to ze wszystkim to było ze 3 hektary od tego takiego całościowo tego pola. No ale to był piąch, tutaj tylko żyto rosło, owiec to nie bardzo pamiętam, że to praktycznie rok w rok żyto, a raz tu pamiętam kartofle były, bo na tym polu, bo tutaj trochę taka lepszy kawałek ziemi, ale ta kartofle tak naprawdę Takie parchate wyszło, tu jeszcze kopalnię piasku sobie zrobili. I w ogóle, co to w ogóle było odwalone, bo tak się zastanawiam teraz. A, teraz już rozumiem. No bo co tu jest na tym polu? Ojciec miał pszenicę. Pszenicę szlak trafił. Ach, pszenicę szlak trafił. Wziął sobie stalerzowo połowę, bo ta połowa gdzieś widać, ta gryka taka najlepsza jest. O kurde, to już jest prawie, że do skoszenia by się bardziej nadawało, ale szkoda kombajnu w ogóle tu przysłać. Ktoś tu widzę drogę przejazdową sobie zrobił. Standardowo. Pamiętam, jak oraliśmy to pierwszy raz, jakiś gościa tam mu sobie ścieżkę zrobił tutaj z wielkimi pretensjami, że mu ścieżkę do lasu mu tutaj <laughs> wyoraliśmy. No ale to takie pretensje, o co człowieku masz pretensje na nie swoim polu i jeszcze z pretensjami przychodzi. No niesamowite to było po prostu. No ale nic, dobra, stależujemy, to wychodzi na to, że chyba tutaj chyba skosił tą pszenicę, co tutaj zostało tej pszenicy, bo z tej strony całkiem wyginęła, to nic nie było co zbierać. A tutaj widzę coś podosiewał, ale to dosianie takie wyszło ciul wie jakie. No nic. No i tamtą łąkę jeszcze tak samo mieliśmy. I tam jeszcze, pamiętam, między tymi tam sadki takie były. To jeszcze tam było, co było? Ziemniaki tam jakie zajebiste były, o pamiętam, właśnie, tam sadek był wywalony. I tam mieliśmy zajebiste ziemniaki, też mieliśmy w dzierżawę od takiego gościa. Oj, ziemniaki to tam były potężne. To już rok był taki, trochę jak w tym roku, no bo w tym roku nie powiem, ziemniaki, wydajność ziemniaka jakieś 30 ton z hektara, także bardzo dobry wynik. Jak my to zaczniemy? Tak, jakoś zaczniemy. Kurde, jak to pole jest szersze, to trzeba w ogóle w kółko jeździć. Tutaj nie ma co się... Bo to jest w takim kwadracie praktycznie. Nie wiem, zimno. Nie dobra, jedziemy. Kurde, śladu nie będzie po tej gryce. Nie będziemy robić odwrotnym kierunku, bo nie ma to sensu i tak tutaj miedzy nie ma praktycznie, bo to wszystko, pamiętam kiedyś to było wszystko to były pola uprawne, wszystko tu było zasiane. Żyto, nie żyto, ale wszystko było zasiane. A teraz brzuski, lasy, wszędzie las. Duży las. My sobie tutaj talerzujemy. Tutaj łąka była długi czas. Przyjeżdżaliśmy tutaj trawę kosić.
O, dobrze będzie. No więc będzie rósł tutaj. Mówię, to jest trzecia klasa, to jest naprawdę taka, widać po kolorze ziemi. Po kolorze ziemi, jak w kolorze ziemi, ale tam nawet widać po tamtych polach, to jest naprawdę taka ziemia przyzwoita. To <laughs> nie jest jakieś byle co. No tutaj to jest w ogóle, nie wiem, jak to w ogóle jakaś miedza była? Jak to kurde jechać? Tak równo kiedyś to pamiętam, że to równo z płotem było, nie? Ale nie wiem. Dawno mnie tu nie było. Dobra, jakoś tak strzelimy z oka. Jakoś to będzie, może nikt tutaj się nie będzie upierdzielał o to. O kurde, się ledwo co wbija. Co to się tak... Nie bardzo chce się wbić. Strasznie twardo tutaj. Nie chce się tak bardzo wbijać. O, tu widzę gościo trochę bardziej z sensem to zrobił. Najwyżej poprawimy jeszcze później, jeszcze w kółko zrobimy tu w przeciwnym kierunku. Kurde, kiedy ten dom tutaj urósł? O tam, za tym płotem były te ziemniaki, tam teraz to ugór leży, ale gość przejął to taki, bo to jak jeszcze ten starszy gościu był, to taki w porządku typ był. Bo mieliśmy od niego tam trochę też w dzierżawę tego pola. Naprawdę bardzo fajne pole. Jak na te warunki. No ale jego syn niestety okazał się takim trochę dziwnym człowiekiem, no i zakończyły się dzierżawy, bo ten syn to przejął i on tam coś kombinuje z tymi polami, nie wiem co tam. Jest cudawiami. Ładnie to niszczy. Przemieszany. Ja trochę tutaj będę miał na innych polach. No będzie trzeba jechać w kółko po prostu, to nie ma co cudować. Kwadratowe pole praktycznie. Trzeba tylko zacząć, dalej to będzie szło. Nie, no trzeba coś kurde ciągnie ściągnąć, bo jest całkowicie nie idzie. <laughs> Chciałem powiedzieć przednia skiba. Nie idzie. Przednie talerze się nie chcą wgryzać. Jest słabo. Tu idzie. Trochę podkręcimy. Dobra, skręcimy tego. Skręcimy na ciągnie, zobaczymy, co się będzie działo.
Kurde. Dobra, może jakoś będzie. No twardo tu jest, niesamowicie twardo, nie sądziłem, że tutaj może być tak twardo, ale tu jest taka glina, kurde, to taki... Glina z piochem. O, kurde, od razu lepiej. Gryzło to... Gryzło się niesamowicie. Tak, to jeszcze zostało właśnie tamto pole przed tym do talerzowania. No i moje jest tam hektar, po tym owsie ozimym jest hektar ładnego poplonu, takiego naprawdę fest poplon. Nie, no teraz to petarda. Teraz trzeba przejechać odmiennie, zobaczymy, co tam się ładnie wgryzie. Jest wilgoci, wilgoci naprawdę nie brakuje. Można sobie bawić takie coś jak talerzowania. O, tam widzę, gryka już dojrzała. Będzie chyba koszona zresztą. Idealne warunki teraz się zrobiły, bo teraz ma być ogólnie przyszły tydzień ciepły. Jak komuś tam przemroziło gryki, to w przyszłym tygodniu gryki powinny już pójść pod kosę. Mówię, tutaj to się nie opłaciło kombajnem, wypalać kombajnem, to ziebło. Bo plonu by było niewiele, a więcej zawracania gitary jak to warto. Tak przejedziemy, jeszcze trochę przegryziemy, co? O, teraz to już wygląda po ludzku. Nie ma to tamto. No i dobra, tyle to. Tu żadnych rewelacji nie ma. Będzie, ale będzie jakby co, bo tutaj się kurwa zakopaliśmy. Ojciec się zakopał, jak tu orał. Tu teraz jest taka zajebisty dołek tutaj jest. Nie wiem, jak on to w ogóle zrobił, bo niby było sucho, ale on się zakopał. No ale zdarza się i tak. Tak będziemy mieli jakieś nagranie z tego pola. Nie wiem, czy mi się następnym razem zdarzy. Szczerze powiedziawszy, jeśli miałbym to przejąć, to pewnie bym tu nie uprawiał, bo to przyjeżdżanie tutaj to jest problematyczne, to ma te 30 arów, to wiadomo, tu nie ma tych hektarów, wiadomo ile ojciec tam ma tego dwa w sumie, to się tak bawi z tym. Kombajn jest mały, to dopóki jest mały kombajn, to może spokojnie sobie tutaj przejechać przez las, nie? Ale jakby przyszło tutaj teraz ładować dużym kombajnem, no to musiałbym być jakiś przy okazji, tu specjalnie nie będzie jechał, bo to mimo wszystko jest, nie jest tak blisko gospodarstwa. To tak się zdaje, ale to kurde jest kawałek. Tak naprawdę. Pamiętam, jak tu krowy przeprowadzaliśmy kiedyś na łąkę oto, to normalnie była wyprawa życia. To się naprowadzało, to jak się miało, tak jakby, że było brać tobołek, kurde, na wycieczkę. O, pięknie miesza teraz.
Przydusza, przyklepuje. No i dobra. No i tyle, to nie będę zanudzał. Kręcę się w kółko i odpalę się może na tym drugim polu. Zobaczymy, jak tam będzie. Bo na tamtym polu też dawno nic nie robiłem. Kiedyś w ogóle na wszystkich polach coś robiłem. Teraz robię tylko na swoich, ojciec na swoich. Każdy ma jakieś tam... Każdy ma swoje. Jak to się mówi.